Siemanko wszystkim. Charakterem. Tak szybko powiem, że anty, jak masz takie pierdoły, jak masz takie farmazony mówić na człowieka maskę, a pozdrawiam właśnie człowieka maskę, pozdrawiam wszystkich dzikich dziksów, pozdrawiam <laughs> po prostu wszystkich. I po prostu an... teraz do antykonfidenta powiem, że czekaj, ja słyszałem od człowieka maski antykonfidencie, oglądałem jego tego, oglądałem jego, kurde, oglądałem jego filmiki i i powiem ci tak, że że normalnie się śmiałem, że ty wszystko żarówki, ten, żarówki posprzedawałeś na policję, bo ty musisz ten, bo ty musisz e, bo ty musisz, bo ty wyhodowałeś, kurde, e, jak to, że ty wyhodowałeś e, te świetliki. Chłopie, jak chcesz mieć ciemno i hodować świetliki, to w chlewku mieszkaj. Ale nie obrażaj człowieka maskę, bo człowiek maska jak cię dojedzie, To nawet Szczuro King nie... ciebie nie pozna, chłopie. Bo ja... Dobra. Jak on nie pozna cię... Czekajcie, bo muszę coś zrobić. Bo jak y, nie pozna cię Szczuro King, to będzie wiadomo, że że oberwałeś od niego, no. I anty... Przestań, kurde, cisnąć tego, mówić na, na człowieka maskę, że on coś tam, y, czekaj, puszczę ten, co ty powiedziałeś na człowieka maskę.
Co wyskoczył z łódki? No co wyskoczył? I uciekał, żeby pieska zaatakować? No co? Dudek, nie? Nie, tu na moją stronę nie. Nie skręcaj. To, to było na tyle. Także lecimy z Dudkiem popływać dalej.
Nie tu.
A jeżeli tam mi pisze ktoś tam komentarze, że, że ja jestem nienormalny.
O.
No kurwa, myśli, że nie odpyli.
Bo, no bo jesteś.
A zwłaszcza ten y, człowiek, kurde, maska. Pajac taki, że to już normalnie.
Się nie mówi człowiek ee, ee, maska, tylko człowiek maska, debilu. Bo człowiek ee, maska. To chłopie dwa, ten człowiek, normalny człowiek, kurde, e, no, a drugi facet to maska. Chłopie, się mówi normalnie. Człowiek maska.
Się naucz pierwsze kurde mówić, a później pogadamy. Później nagrywaj. Pierwszy raz wezmę.
O Jezu, widziałeś, nie? No. Także też jakieś filmiki będą. Mówię, na razie mi się nie chce. Wakacje są! Nie? Dudek? Arbasz, barabasz.
Wakacje wszyscy mają tylko... Wakacje wszyscy mają tylko... E, wszyscy, wszyscy mają wakacje, tylko nie ten... Tylko nie antykonfident, bo antykonfident to musi się trzymać z tym, z Szczurokingiem. Antykonfident, antykonfidencie, to nagraj o mnie. A jak coś powiesz, coś, coś o mnie, to chłopie, będę w Polsce i ci tak dojadę. Nie będę ciebie bił, bo nie mogę się bić, tylko mogę iść z tobą na ring. Zrobimy coś na ringu. Zleję cię. Wytrę swoje buty zakrwawioną tą, e, zakrwawione buty twoim, twoim, będziesz, będziesz lizał. Chłopie, będziesz lizał. Moje buty, żeby były czyste. Mówi, że człowiek maska, to se może mówić. Chłopie, żebyś ty, żebyś ty chodził do mojej szkoły, do specjalnego ośrodka, którym ja powiedziałem, którym ja powiedziałem w, w poprzednim film, filmu, filmiku, to chłopie, może tam było, była szkoła ten dla tych, dla O takich chorych tych, dla tych chorych dzieci, dla tych inwalidów, dla tych, co nawet się nie uczyli w szkole. To właśnie tam, chłopie, byś ty nie chciał być. Bo chłopie, wali mi to, co robisz, co, co bym ja chciał przeklinać, ale się boję, że stracę telefon, to ja lepiej nie ten, to ja nie, lepiej nie wolę przeklinać, bo będzie źle. I Anty, naprawdę przestań nagrywać o antykonfidencie, bo o człowieku masce, Boże, tyle mam kurde wrogów, tyle kurde, tyle mam ulubionych y, tych, że kurde Mazgaju, kurde, zmieniaj kanał na Mazgaj, bo już ci opada kanał. U mnie to poczekam, poczekam, poczekam i zaraz będzie yy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć i tak dalej, aż będzie tysiąc i już będę mógł i już będę mógł robić live'a na telefonie, bo tylko tysiąc subskrypcji muszę mieć. Dobra, kapusia. No. I tak. Yy, antykonfident się obstrał na fame, na fame, żeby iść na fame. Ja jemu się nie dziwię.
I antykonfidencie, jak człowiek maska powie, że nie chce ciebie na, na fame, to dawaj, albo ja kiedyś przyjadę do Polski i dawaj na boks, czy na K S W, czy na Fame M M A pójdziemy. I się tam na, na będziemy się naparzać. Co ty na to? Janty, mówisz, że tam yy, że jak?
Jeżeli tam mi pisze ktoś tam komentarze, że, że ja jestem nienormalny. No kurwa, Ameryki się nie odchyli, a zwłaszcza ten y, człowiek, kurde, maska. Pajac taki, że to jest normalnie brak.
Słuchaj, wydygałeś, wydygałeś człowieka maski, to sam jesteś pajac, jak ten Szczuro King. Chłopie, wydygałeś mnie, bo nie odpisujesz na, bo nie odpisujesz na, na fejsie. Wydygałeś tak, chłopie, że nawet, chłopie, ja teraz tak ten, tak robię, żebym ja ciebie cisnął i by człowiek maskę nie wytrzymał i by robił na przykład dzisiaj, bo ja ten, bo jak ja nagrywam w dzisiaj czwartek, jutro piątek, jutro ten, jutro będzie mi nagrywał, bo jak zobaczę, jak ja jego cisnę antykonfidenta i Szczuro Kinga, dwa, dwa, obydwa naraz, to to zesra ten, fu, pęknie ze śmiechu normalnie. I, i co tu jeszcze? Słyszałem, że ty żarówki sprzedałeś. Chłopie, możemy ci te stare ten, stare ci załatwić i też możesz sprzedać i mówić, że to nowe. Ze Szczuro Kingiem.
Czekajcie. Ojku. Kurde, miałem właśnie tylko picie ciastka zjeść. A dobra. Później sobie znowu zrobię moje ulubione picie. I naprawdę anty... Jeszcze raz, jeszcze zobaczymy, co ten antykonfident, ten mazgaj, sorry, ten mazgaj mówi.
Nie, Duduś? W ogóle wstydzi się swojego ryja pokazać i, i ciśnie.
Anty ryj to ty masz, ale po pierwsze to nie jest ryj, tylko głowa, a po drugie ty masz sam ryj. Ryj to ma pies, a nie człowiek. A mazgaj ma, jak ty jesteś mazgaj. Eee, po trzecie, po, po trzecie, nie teraz, po drugie, sorry. Eee, po drugie, się nie wstydzi, tylko nie chce. To jest mi tak wiadomo, że on nie chce pokazać, bo to jest jego, bo on nie chce, naprawdę nie chce pokazać twarzy. Ci tłumaczę, chłopie, ci tłumaczę, chłopie, jak mnie oglądasz, to bo ty, chłopie, oglądasz człowieka maski, nie wiem, czy jeszcze mnie oglądasz, czy kurde tego Żura Kinga cały czas niż... A gdzie, a gdzie, Anty, a gdzie masz te, gdzie ty masz te, Mszycę. No tak. Na mącznik szklaniany mówi, że mszyca. Ja pierdzielę, no. Ojejku. Niech, niech ten Szczuro King nawet ci powie, że to jest ten, bo może Szczuro King to zwącha, że to jest ten mącznik szklaniany, a nie. I anty, ty moczniku szklaniany ty. Ty myszyco ty. Twoje niewierni się pytali ciebie, czy ty żyjesz. A ja widzisz, zdrowo się odżywiam. A anty goni mszyc. <laughs> Mącznika szklanianego. Mszyce. Ja pierdzielę. Mhm. Więc pozdrawiam wszystkich charakternych. Nie pozdrawiam pana Mszyca.
Bo znowu tak podpaska będzie ten <laughs> się pruła. Wiecie, na kogo mam na myśli. Jak, jak nikt nie wie, jak nikt nie wie, to ta podpaska to Szczuro King jest. To więc pozdrawiam wszystkich charakternych. Sorry, on pozdrawia wszystkich charakternych, a ja pozdrawiam wszystkich dzikich dziksów. I pozdrawiam dzikich dziksów z fartem. Elo.